Witajcie, dziś po raz pierwszy na kanał wjeżdża samochód marki Cupra. Cupra sprzedaje samochody raczej o takim zacięciu sportowym, ze sportowymi aspiracjami. Jednak w dzisiejszym odcinku nie będzie sportowej jazdy czy tam jakiegoś upalania, będzie za to zużycie energii elektrycznej, bo samochód, w którym siedzę, to hybryda typu plug-in. Kurczę, chciałem powiedzieć, że nie będzie emocji, ale przecież próby ekodrivingowe są bardzo emocjonujące, szczególnie gdy wjeżdżamy na Most Brdowski. Oto Cupra Leon Sportstourer jeden cztery e-HYBRID. Pod maską mamy tutaj dwa silniki. Jeden benzynowy, czterocylindrowy, turbodoładowany jeden cztery T S I oraz silnik elektryczny. Cały ten układ generuje dwieście czterdzieści pięć koni mechanicznych oraz czterysta niutonometrów. Samochód ten udostępniony mi został do testu przez autoryzowanego dealera Cupra oraz innych marek z grupy V A G, Cichy Zasada Szczecin. Dodam jeszcze, że cały ten układ hybrydowy w tym samochodzie skonfigurowany jest z sześciobiegową automatyczną dwusprzęgłową skrzynią D S G. No tak siedzę sobie w tym Leonie i muszę przyznać, że to wszystko robi naprawdę bardzo dobre wrażenie. Czujemy się, jakbyśmy siedzieli w jakimś samochodzie takim dość sportowym, a nie w hybrydzie. Możemy się tak poczuć szczególnie, gdy zwrócimy tutaj uwagę na sportowe fotele oraz bardzo wyraźnie wyprofilowaną kierownicę z podcięciem, przyciskiem Cupra czy też manetkami. No jakby nie patrzeć, taka usportowiona hybryda. Setkę ten samochód osiąga w siedem sekund, ma przedni napęd, a prędkość maksymalna wynosi dwieście dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Jednak dziś nie o osiągach, a o zużyciu energii elektrycznej. Jako że jest to hybryda typu plug-in, dosłownie za chwilkę przejedziemy się przez cały Szczecin w trybie elektrycznym. Zobaczymy sobie, ile ten samochód jest w stanie zużyć jak najmniej energii elektrycznej, gdy będziemy jechać spokojnie oraz ekonomicznie. To czas zapinać pasy, aktywować ten cały układ i myślę, że możemy ruszać. Odpalamy, przycisk na kierownicy, engine start. Ok. Silnika nie słychać, aczkolwiek system, znaczy układ hybrydowy jest już aktywny. Po prostu jesteśmy teraz w trybie elektrycznym. Wejdziemy sobie w Drive Profile. Jest tryb, tryb Comfort, ale tutaj są jeszcze takie podtryby. Akumulator i będziemy jechali sobie w trybie e-mode, byśmy przejechali całe miasto tylko w trybie elektrycznym. No zobaczymy sobie, jakie tutaj będą wskazania komputera pokładowego.
Do tego systemu troszeczkę się trzeba przyzwyczaić. Do tego Virtual Cockpitu również, aczkolwiek jest on jakoś taki, no wygląda atrakcyjniej niż przykładowo w Golfie ósemce. Nie wiem, jak jest w G T I, ale w takim normalnym Golfie ósemce, no to tutaj jest atrakcyjniej i według mnie jest troszkę prostszy w obsłudze. No dobra, myślę, że możemy skasować sobie wskazania komputera pokładowego. A, dram, da, drive. I ruszamy. Kurczę, jak zawsze jadę jakimś autem elektrycznym, bądź też hybrydą typu plug-in, no to jest to bardzo ciekawe doznanie, gdy jedziemy, prowadzimy samochód i w ogóle nic nie słyszymy. No w tym samochodzie słychać jedynie dmuchawę. Mam wrażenie, że jest tutaj też z zewnątrz taki delikatny dźwięk wydawany przez samochód. Myślę, że to jest po to, by po prostu piesi wiedzieli, że do nich się z-, cokolwiek, jakiś, jakiś pojazd zbliża. No jak na razie średnie zużycie energii elektrycznej siedemnaście kilowatogodzin na sto kilometrów. Nie wiem, tutaj system start-stop, ciężko tutaj mówić o systemie start-stop. Ciągle tutaj jesteśmy w sumie w systemie stop, bo silnik spalinowy nie będzie nam pracował. Zasięg podawany przez producenta, deklarowany w trybie elektrycznym to jest pięćdziesiąt dwa kilometry. Jak na razie no, mamy zasięg dwadzieścia siedem kilometrów. Bateria jest naładowana na siedemdziesiąt cztery procent. Myślę, że taka hybryda typu plug-in jest bardzo fajnym rozwiązaniem, gdy przykładowo korzystamy z auta w większości jeżdżąc sobie po mieście, do pracy, no do pięćdziesięciu kilometrów dziennie możemy sobie śmigać bez zużywania paliwa, bez zużywania, e, benzyny. Myślę też, że jest to taki, taka ciekawa opcja przed przejściem na całkowitego elektryka. Można sobie kupić takiego plugina, po prostu sobie popróbować, jak to nam się będzie sprawowało, jak będziemy ten system elektryczny tutaj wykorzystać i ile będziemy z niego korzystać. No tym autem akurat nie ma problemu, jak skoczymy sobie na jakąś trasę, no bo przecież tankujemy też pa-, benzynę na full, no i nie stresujemy się, gdzie tutaj po drodze będziemy mogli spotkać jakąś ładowarkę, czy ona będzie w ogóle aktywna i tym podobne.
Jak dla mnie bardzo ciekawa opcja. Taki Seat Cupra, y, przepraszam, Seat, taki, ku-, taka Cupra Leon Sportstourer kosztuje od stu sześćdziesięciu tysięcy złotych. Możemy sobie od tego poziomu zacząć konfigurowanie tego auta. No, osiągi też tutaj są całkiem fajne, no siedem sekund do setki, no to przykładowo staje obok na światłach taki C L S trzysta dwadzieścia C D I. No i może mieć ciężko. Układ kierowniczy też tutaj jest bardzo fajnie zestrojony. Tak jak w sumie w S trzy, nawet nie wiem, czy to jest ten sam układ kierowniczy, ale pełen obrót kierownicy, gdy skręcamy przykładowo w jedną stronę, no to jest jeden obrót. No jeżdżąc po mieście praktycznie nie odrywamy rąk od, nie musimy odrywać rąk od kierownicy, trzymamy za piętnaście dwunasta. No i lecimy sobie. Wcześniej mówiłem Wam o zasięgu tego samochodu, deklaracja pięćdziesiąt dwa kilometry. O proszę, co tutaj nas wyprzedza. Citigo E i V. Był test tego samochodu. Jest to jak na razie, osiągnął on jak na razie najlepszy wynik zużycia energii w moich testach. Bardzo fajne miejskie autko, no ale dzisiaj jedziemy sobie Cuprą. Deklaracja producenta w trybie elektrycznym pięćdziesiąt dwa kilometry, ale gdy warunki są optymalne, no dzisiaj mamy temperaturę niezbyt sprzyjającą, jest plus dwa stopnie. Akurat klimatyzację mam ustawioną na dziewiętnaście stopni w trybie automatycznym, żebyśmy tutaj się nie męczyli i po prostu żeby nie było nam zimno. Proszę bardzo. Tutaj jest, już nie ma, nie ma, nie mamy lewarka, a jest tylko taki, taki wichajsterek, ale mi on w ogóle nie przeszkadza, jest bardzo wygodny. Auto ogólnie jest dość bogato wyposażone. Jakościowo też muszę przyznać, jest bardzo fajnie. Był ostatnio test Audi S trzy, mogliśmy się jej przyjrzeć z bliska. I w S trzy boczek drzwiowy praktycznie cały był z dość twardego plastiku. No tutaj było takie troszeczkę miękkie, ale tutaj w Seacie ta część no jest wyraźnie taka przyjemniejsza i bardziej taka miękka w dotyku. Tutaj materiał. Podłokietnik też jest miękki po lewej i po prawej stronie. No tutaj proszę, rączka do zamykania drzwi jest obszyta skórą, prawdopodobnie ekologiczną, ale jest to skóra. W Audi był plastik.
Kurczę pieczone, no jak to jest? Myślę, że jakby różnica w jakości Volkswagena, Seata, Cupry czy też Audi jakoś ostatnio bardzo się zaciera. To nawet tutaj mamy oświetlenie ambiente, ale też widzicie, przez cały film będzie mi tutaj pokazywało, proszę bardzo, gdy jakiś samochód jest w martwym polu, no to nie ma tutaj wskaźnika na lusterko, na lusterku, a tutaj w tej listwie podświetlenie ambiente się to nam wyświetla. No ciekawy bajer. Nawigacja, bardzo duży dotykowy ekran, system, system Navigation Plus. Jest to chyba najlepsza nawigacja, jaką możemy mieć w takim, w takim Cupra Leonie. No bardzo fajne wrażenie to wszystko robi. Względem poprzedniego Leona, no to jest taki wyraźny przeskok. No jak dla mnie mógłby być tutaj jednak panel fizycznych przycisków, jeśli chodzi o układ wentylacji, klimatyzacji. No tak to musimy tutaj wszystko sobie zmieniać. W ten sposób przyciskać albo też przeciągać palcem. Tutaj też zgłaśnianie bądź też ściszanie radia. No do tego systemu się trzeba troszeczkę po prostu przyzwyczaić. Jest on bardzo rozbudowany. Jeśli chodzi o wyposażenie tego samochodu, wcześniej wspomniałem, że będzie wyposażenie, ale nie omówiłem. No to jest ono tutaj bogate. No oczywiście nie będę wam tutaj wspominał, że ma ten samochód na przykład A B S, system antypoślizgowy, czy wszystkie elektryczne szyby, ale przykładowo, no dajmy na to taki tempomat aktywny i pełno asystentów jazdy. No jest lane assist, system antykolizyjny, tempomat aktywny, gdy jedziemy na tempomacie, no to jest on nam w stanie sam zwalniać samochód, gdy mamy przykładowo, e, gdy zbliżamy się do ronda, gdy na przykład mamy nawigację ustawioną i pro-, do-, dojeżdżamy do ronda, auto nam automatycznie zwalnia już przed rondem. Bardzo ciekawe. Mamy tutaj nawet system, że gdy będziemy jednak mieli wypadek, no to też automatycznie auto nam będzie hamowało tuż po wypadku, by po prostu nie toczyło się dalej i nie uderzyło w coś jeszcze, gdy przykładowo kierowca straci przytomność. No tego typu feature'y. Oczywiście ekran L C D Licznik jako ekran L C D. System nawigacji, no to Wam wcześniej wspomniałem, bardzo rozbudowany. Nawet gdy ustawimy temperaturę, to jest tutaj w procentach podane, ile procentowo jest, w ilu procentach jest już osiągnięta temperatura. No wsiadamy do zimnego samochodu, nierozgrzanego, chociaż w tym aucie nawet gdy jest zima, wsiadamy, od razu praktycznie z nawiewów leci ciepłe powietrze. Prawdopodobnie ma to związek, związek z tym, że jest tutaj elektryczny dogrzewacz, no i po prostu dzięki silnikowi elektrycznemu e, mamy tą jakby takie te udogodni-, to udogodnienie. Jest oczywiście CarPlay, Android Auto, nawigacje nam tutaj się aktualizują przez internet. Odnośnie jazdy, no to manetki zmiany biegów. Ogólnie, gdy ten samochód ustawimy, ustawimy w tryb Dynamic, no to praktycznie w ogóle nie odczuwamy, że jedziemy jakąś hybrydą. Wręcz tutaj silnik elektryczny bardzo pomaga silnikowi spalinowemu, jeśli chodzi o osiągi. Ale trzeba przyznać, że nawet w trybie elektrycznym, tym e-mode całym, gdy tak jedziemy, no to auto tutaj może reagować, może przyspieszać bardzo dynamicznie na samym silniku elektrycznym. No jest on bardzo mocny. No bardzo fajny i przyjemny samochodzik, muszę przyznać. No to wnętrze dużo bardziej mi się podoba niż w poprzedniej generacji. W poprzedniej generacji Leona wnętrze było poprawne, bardzo intuicyjne, proste w obsłudze. No ale takie, może bym to tak ujął, jakby troszeczkę zbyt oczywiste może, zbyt poprawne, może zbyt proste. No tutaj jest zdecydowanie ciekawej. Zawieszenie też w trybie komfort jest całkiem miękkie, mimo że tutaj mamy większe, także dziewiętnastocalowe felgi, chyba, ja nie zwróciłem wcześniej uwagi, ale chyba dziewiętnastki tutaj są. No to autem też przez przejazdy takie rozwalone, tramwajowe przejeżdża się komfortowo. Oczywiście w trybie Dynamic zawieszenie jest sztywniejsze. Proszę bardzo, auto nawet gdy wyczuwa, że przed nami coś jest, to wyraźnie mocniej mi tutaj zwalnia i hamuje. Jest to też bardzo ciekawe, no proszę. Teraz odpuszczam gaz i hamowanie silnikiem jest zdecydowanie mocniejsze. Właściwie hamowanie tą rekuperacją, odzyskiwaniem energii. No trasa, jak widzieliście po ostatnich odcinkach zużycia paliwa, jest troszeczkę zmieniona. Jeździmy sobie tutaj troszeczkę bokiem przez ofiar Oświęcimia.
Ponieważ na naszym odcinku pomiarowym są roboty drogowe, jest zamknięta droga w ogóle, zmieniane jest torowisko, nie wiem ile to jeszcze potrwa. Ależ kurczę, ten samochód jest mądry, no. Czuję, że jakoś mamy się zatrzymać, nie wiem, czy jak dojeżdżamy do świateł, czy on widzi w ogóle światła, że jest czerwone. No to ja teraz w ogóle nie hamuję, auto mi elegancko zwalnia. Zobaczymy, jak tutaj zwolni mi, jak dojeżdżać będę tutaj do Opelka. No nie, musimy się zatrzymać tak w końcowej fazie, ale wyraźnie bardziej nam zwalnia, niż gdy przykładowo jedziemy sobie, jak wcześniej jechałem Mieszka pierwszego, był normalny ruch, yy, znaczy mały ruch, nic przede mną nie było, no to praktycznie auto toczyło się swoją masą. No tutaj, jak jest większy ruch, jest inaczej. No pewnie oszczędzamy tutaj hamulce. Co ciekawe, tarcze hamulcowe w tym samochodzie są bardzo duże, bo z przodu mają trzysta czterdzieści milimetrów, z tyłu trzysta, z trzysta dziesięć. Porównując to do innych aut, no nawet takiego szybszego Mercedesa E pięćdziesiąt pięć A M G W dwieście dziesięć, wiadomo, jest to starsze auto, ale kurczę, trzysta pięćdziesiąt cztery konie mechaniczne. Tamten samochód osiągał setkę w pięć i pół sekundy, rozpędzał się prawie do trzystu kilometrów na godzinę. Tarcze miały wielkość z przodu trzysta trzydzieści cztery milimetry, czyli sześć milimetrów mniej niż w takiej, w takiej Cuprze hybrydowej. Z tyłu mniejsze były o dziesięć milimetrów. No. No jak na razie średnie zużycie energii dwadzieścia przecinek dziewięć kilowatogodzin na sto kilometrów. No jest dzisiaj, w dzisiejszym odcinku zużycie energii będzie troszeczkę większe, bo jednak jest zdecydowanie zimniej niż podczas testów innych samochodów. Wiele ich nie było w testach zużycia, zużycia energii, ale jednak wtedy było wyraźnie cieplej. O niech to, no patrzcie, musimy sobie tutaj zawrócić, także test będzie troszeczkę inny. No ale kurczę, to jest miasto, także bywa tutaj różnie. No Mercedesik C-klasa nas puszcza, zawrócimy sobie. Pojedziemy troszeczkę inaczej. Kurczę, nie wiem, jaki tutaj wyjdzie wynik na końcu. Nie wiem, czy też test wyjdzie taki w stu procentach miarodajny. No ale zobaczycie sobie, no cykl miejski, jazda jest różna. Potestujemy, zobaczymy.
No i dobra, jakoś udało mi się wyjechać na nasz odcinek pomiarowy. Tutaj dalej już nie będzie problemów, mam nadzieję. No, na Niebuszewie roboty drogowe związane z tym, z tą zmianą torowiska ciągle ulegają zmianie. Teraz pociśniemy sobie pod górkę. Moja znienawidzona górka, ekodriverzy w Szczecinie bardzo jej nie lubią. Zużycie energii nam wzrośnie, jak na razie dwadzieścia dwa przecinek trzy kilowatogodzin na sto kilometrów. Mamy jeszcze pięćdziesiąt cztery procent naładowania baterii. Ale powiem wam, chciałoby się tutaj włączyć ten tryb Dynamic. Dodatkowo mamy tutaj podbicie dźwięku z głośników. W trybie Sport też ono jest, ale jest troszeczkę cichsze. W trybie Cupra, bo ja tak kurczę mówię tryb Dynamic, bo ostatnio w tych Audicach S trzy był tam tryb Dynamic. W trybie Cupra, no to tutaj wyraźnie świ-, słyszymy silnik. Auto chodzi nam na silniku benzynowym i spalinowym jednocześnie. Oczywiście to się wszystko bardzo dynamicznie zmienia, który silnik będzie nam tutaj ładował bardziej. No, tak to jest z takim nowoczesnym autem. Ale wszystko to jest w sumie takie nieodczuwalne. No tak jak wcześniej mówiłem, silnik elektryczny tutaj spalinowemu zdecydowanie pomaga. No, zużycie energii elektrycznej troszeczkę nam wzrosło, dwadzieścia trzy i pół kilowatogodzin na sto kilometrów. Na szczęście teraz nasz odcinek będzie przebiegał, tro-, będzie troszeczkę luźniejszy, no będzie z górki, będzie mniejszy ruch. Myślę, że zobaczymy się już na moście Brdowskim. Myślę, że do tego mojego zestawienia testów zużycia energii elektrycznej warto będzie dodać temperaturę, w jakiej odbywał się test, taką mniej więcej. No teraz jest plus, plus dwa stopnie, no i warunki po prostu są dla auta elektrycznego, czy tam takiego półelektrycznego, które może jechać tylko w trybie elektrycznym. Teraz one są takie, no, raczej niesprzyjające. No będzie to spora różnica, jeśli na przykład będziemy testować jakiegoś elektryka przy dwudziestu stopniach, a przy minus pięciu, czy przy minus pięciu. No teraz z górki będziemy się tutaj toczyć. O proszę, zdejmij nogę z pedału przyspieszenia.
Dobrze, ten samochód chyba nawet wyczuwa, kiedy będzie z górki. Nie wiem, tak jak w ciężarówkach są tempomaty, które, e, działają też korzystając z ukształtowania terenu, by po prostu auto jechało bardziej, pojazd jechał bardziej ekonomicznie. Nie jestem pewien, ale chyba też tutaj to jest. No ten układ hybrydowy i w ogóle ten samochód jest bardzo mądry, ale tą swoją mądrością wcale nam się nie narzuca, nie uprzykrza nam jazdy ani życia. Raczej nam właśnie zawsze tutaj chce pomóc. Ależ ten samochód to mądrala. Praktycznie we wszystkich miejscach, kiedy ja chcę przyhamować albo odpuścić gaz, jest on już w tym trybie, w którym jakby on nam sam zwalnia. O, teraz proszę bardzo, puściłem całkowicie gaz. Auto praktycznie się toczy swoim pędem, a wcześniej było trzydzieści kilometrów na godzinę. I żebym przypadkiem nie przekroczył, no nawet jak przekroczyłem kilka kilometrów na godzinę tą trzydziestkę, to od razu mi zaczął ten, te, ta Cupra, zaczęła mi przyhamowywać, czy nie przyhamowywać, no zwalniać tą rekuperacją, odzyskiwaniem energii. Jest to bardzo ciekawe. Wiem, że au-, że wiem, że jak się na tempomacie aktywnym jedzie tą Cuprą, no to ona nam się, ona nam prędkość dostosuje pod znaki sczytane. Sczytuje je bardzo dobrze. Nawet to nie tylko ograniczenia prędkości, ale też zakaz wyprzedzania i tym podobne. No bardzo mądry samochód. No dobra, to stoimy. No i zobaczmy, jakie są wskazania komputera pokładowego. No dobra, to średnie zużycie energii elektrycznej wyszło na dwadzieścia jeden przecinek siedem kilowatogodzin na sto kilometrów, ale już chwilkę tak tutaj stoję, zanim ściągnąłem kamerę z głowy, przestawiłem jej ustawienia, no to nam trochę skacze, ale było dwadzieścia jeden przecinek cztery. Zobaczmy, co tutaj mamy jeszcze. Bateria czterdzieści siedem procent napełnienia. Temperatura skrzyni biegów sześćdziesiąt sześć stopni. Temperatura płynu chłodzącego oraz temperatura oleju nam spadły poniżej pięćdziesięciu stopni, no bo jechaliśmy w trybie elektrycznym. dwadzieścia trzy kilometry na godzinę średnia prędkość. Co tutaj jeszcze? trzydzieści siedem minut jechaliśmy, trzynaście kilometrów pokonaliśmy. No dobra, to takie zużycie energii wyszło nam jadąc w cyklu miejskim spokojnie i ekonomicznie, gdy temperatura wynosi mniej więcej plus dwa stopnie. Średnia prędkość jest dość niska, ale tutaj jeszcze mam taką ściągawkę, bo zainteresowało mnie to zużycie energii, ile tutaj możemy przejechać na pełnej baterii w takich warunkach. Jak się okazuje, pojemność baterii ma tutaj dwanaście przecinek osiem kilowatogodzin, więc gdy auto nam zużywa lekko ponad dwadzieścia kilowatogodzin, No, no to by pasowało. To tak wyjdzie. pięćdziesiąt kilometrów w cyklu miejskim jesteśmy w stanie przejechać tylko na energii elektrycznej, tak jak podaje producent. Oczywiście mógłbym się tutaj spiąć troszeczkę bardziej, gdybym przykładowo wyłączył sobie ogrzewanie, ale chciałem, by ten test był taki w miarę sprawiedliwy. No, gdyby było cieplej, zużycie energii na pewno byłoby niższe. Podejrzewam siedemnaście kilowatogodzin na sto kilometrów byłoby osiągalne. No ale wyszło jak wyszło. Zasięg według producenta jest jak najbardziej podawany realny. A postanowiłem, że jeszcze zrobię taki mały teścik, taką małą próbę w drodze powrotnej, bo za chwilę oddaję samochód. Tutaj już w tle widzimy dealera, salon Volkswagena. Jechałem praktycznie tą samą drogą powro- z powrotem i wyłączyłem, ole tutaj poszła pięćset czterdzieści i wyłączyłem ogrzewanie, cały system wentylacji. Jechałem też spokojnie, przewidywalnie, średnia prędkość dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę średnia, także troszeczkę wyższa. No trasa była praktycznie ta sama i proszę bardzo, teraz zużycie energii w drodze powrotnej wyszło nawet osiemnaście przecinek siedem kilowatogodzin na sto kilometrów, osiemnaście przecinek sześć. No cóż, tak to wygląda. Im mniej odbiorników elektrycznych, tym zużycie energii będzie niższe. No i wiadomo, rzecz jasna, gdy temperatura będzie wyższa, zużycie energii też jeszcze nam spadnie.
No dobra, i to by było na tyle. Tabelkę daję Wam zaploadowaną w opisie filmu. Dodam też temperatury, w jakich były przeprowadzane testy spalania zużycia energii elektrycznej. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie. Na razie trzymajcie się.